Jadę z numerem sto trzydzieści sześć. Mam na imię Bartek, przyjechałem z Pruszcza Gdańskiego. Także jadę w kierunku domu, co nie ukrywam, jest sporą motywacją.
O, tu jeszcze kolega.
Cześć, prasa do nas przyjechała.
Cześć, cześć.
Cześć, czołem.
Proszę. Zrobiliśmy już wywiad w czasie jazdy?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie? No to zrobimy. To zwiezę was na dół, ja tam sobie potem dalej wywiad zrobimy.
Pewnie. Prowadź.
Jedź, nie przejmuj się mną.
Tak?
Tak. A nie wiesz jeszcze, że ojciec dyrektor zmienił formułę wyścigu? Wracacie na rowerach na Baranią Górę?
Wracamy z powrotem na start? No dobrze.
dwa czterysta, to się nazywa Wisła dwa czterysta.
Aha, okej. Nie wiem, co moja żona na to, która czeka z tortem urodzinowym w piątek na mnie, ale zjem tort i wracam z powrotem w takim razie, kochanie.
Powiedz mi, skąd pomysł, żeby wziąć udział w tak radykalnym przedsięwzięciu?
Eh, lubię rowery. Jest to mój ukochany sport.
Tak? Jeszcze, lubię rowery jeszcze.
Jeszcze, jeszcze lubię rowery. Jest to mój ukochany sport. No, <laughs> haha, Wisła daje, daje okazję, żeby trochę na rowerze pojeździć, przeżyć coś fantastycznego, trochę pozwiedzać, przejechać kraj, trochę się zmęczyć,
No
poznać ludzi, no i cisnąć.
Jakieś inne plany tego typu wyścigowe? Pomorska pięćset, Carpatia, Divide?
Yy, plany są. Wisła, tegoroczna edycja to jest moja pierwsza tego typu impreza, pierwszy ultramaraton. Także debiutuję w tego typu zabawie. Ale na tym etapie, na tym kilometrze oczywiście plany się już jakieś w głowie układają. Carpatia Divide jak najbardziej, pewnie nie w tym roku, ale, ale może w kolejnym. Czemu nie?
Co byś powiedział ludziom, którzy się wahają, czy warto brać udział w takim zawodach?
Nie będę was namawiał. Musicie się przekonać, musicie przyjechać tu sami. Bo e, oczywiście mamy do wyboru, żeby siedzieć w domu, udawać, że uprawiamy sport przed telewizorem, albo możemy trochę być tutaj. To ten wyścig moim zdaniem jest w stanie ukończyć każdy, kto chociaż odrobinę o siebie dba i odrobinę trenuje. Ja dwa lata temu ważyłem dwadzieścia parę kilo więcej, a dzisiaj jestem tutaj. W miarę całkiem uważam, nieźle mi idzie. Także trzymam za każdego, kto się waha, kciuki, żeby przestał się wahać. Wsiadł na, wsiadł na rower i zaczął kręcić, bo jest to jedna według mnie z fajniejszych form ruchu.
Jeździmy całą rodziną. Jeżeli mogę pozdrowić moje dzieciaki, Maję i Mateusza. Maja ma dzisiaj urodziny. Córcia, cały dzień o tobie myślę. Kocham was bardzo. Buziaki żona. Uściski, całusy. Kocham was wszystkich. I czekajcie na mnie na mecie w Gdańsku. Do zobaczenia.
Dziękuję za wyczerpujący wywiad. Powodzenia.
Dzięki bardzo, wszystkiego dobrego.
No, dzięki kamerze wjechaliście, to tak jakbyście na Tour de France byli. Nawet nie wiecie kiedy. Trzymajcie się, powodzenia.
Hej, dzięki serdecznie.
Czekaj, w twarz ci zajrzę kamerą, zobaczymy, co tam w twojej twarzy widać.
Trzy kryzysy za...
Aha.
A ja mogę moją...
Jedni jeżdżą prosto, jedni jeżdżą tędy. Raczej tam prosto, ale tędy, tędy. Tam do głównej i tak będziecie potem musieli przyjechać. No, jeszcze z wami pojadę.
Przy parasolce uwolnić ręce. I music od razu.
Brawo! Brawo! Ile, ile was się tu nazbierało? Cześć. Cześć, chłopaki.
Możesz jeszcze pedałować?
Cześć.
Cześć!
Cześć. Cześć.
Gratulacje!
Cześć, nie całuję się.
Tak.
Cześć.
Cześć!
Cześć, cześć. Cześć. Dziękuję wam wszystkim. Heja. Jadę tam odbić.
Super! W końcu, kurczę, ile my tu czekamy, no! Uważajcie, chłopaki.
Podeszliśmy tylko Podeszliśmy tylko.
Słucham? No, widzisz? I od razu wujka przywołali.
I byliśmy cześć.